Siema, siema wszystkim. Godzina dziesiąta sześć. Idziemy właśnie do Żabki. Idziemy też po Roysona. I zaraz zaczynamy stream. Stream sześć na sześciolecie kanału Zizo. I tylko dzięki wam tu jestem, na tym jakże wspaniałym kanale. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku dobijemy sześćset subskrybentów. Tak czy siak to nie jest teraz najważniejsze. Teraz najważniejsze jest, żeby Rojek siedział na ławce tamtej, której mu powiedziałem. Yy, I dobrze. Za godzinkę zaczynamy tego live'a. O jedenastej był rozpoczęcie. Yy, Oskar będzie na dwunastą, bo mu pociągu nie ma. Autobusu. I mówi tak. Maju, maj. No. Więc yy, będziecie mieli takie skróty z tego live'a sześcioletniego. Sześć, co? Na sześciolecie, na sześć lat ja nie będę przecież ten. Przepraszam bardzo. Dzisiaj gra też ostatni mecz swój Korona. O być albo nie być w Ekstraklasie. Yy, więc mam nadzieję, że pokonają Widzew. No i będzie git po Roysona. Yo. A może już tu siedzi? Jeszcze go nie ma. Poszukanie Ahmeda. Ahmeda też. Czekamy. Royson. Jednak widzisz, Royson, ten. Bliżej masz i byłem pierwszy. <laughs> Siema.
Dobry wieczór.
Nie, nie, wieczór już nie.
A, niestety.
Co dzisiaj jest?
Dzisiaj jest live.
Live, a co jest podczas live'a? Jest takie jeszcze...
Oglądanie meczu Korony.
No właśnie. O, by, o być albo nie być w Ekstraklasie.
Ach, ja chyba postawię sobie ten na koronę.
I teraz zadaję... Tak?
Mhm.
I teraz zadajemy sobie wspólnie pytanie. Czemu nie wygraliśmy tego meczu, co Petrow strzelił z, z połowy?
Nie wiem, ale bramkę sezonu. Nie wiem.
No. Bramka sezonu, idziemy i nie wiem, czy patrzę, czy w Lewitanie jest dużo osób.
Raczej tak.
No to idziemy do Żabki. Masz pieniążki?
Let's go, mam.
Idziemy po Energole, kur...
Kurwa, ja wczoraj taki.
No.
<laughs>
<laughs> Dobra, idziemy do Żabki, podbujamy Żabkę. Os, os, wiesz co się stało?
Chciałem zaureło. Co?
Oskarek nie ma tego transportu do dwunastej.
Co?
I będzie o dwunastej miał autobus, nie?
Znowu go będę musiał pobić.
Tak. <laughs> Dobra.
A potem ci zraportują, zraportują film, że znęcam się.
<laughs> Spragniony. Idziemy.
Jest nowy ten, jest Monster za pięć złotych.
<laughs>
cztery czterdzieści cztery.
Ale te też są, zobacz. Widzisz? cztery czterdzieści. Wszystkie prawie. A ten pan też, a nie, on był niedobry ten.
Tego nie piłem.
Nie no, piliśmy.
Ja może wzięlibyśmy jakiegoś innego, co nie piję.
Jak, jakiego można wziąć?
Tylko, dobra, czekaj. Tego chyba nie piłem. To piłem, piłem też.
Ja piłem go.
Kurde, nie piłem tylko tego. To piłem już. To było na vlogu jeszcze jakimś.
No.
Tylko co, co, który wziąć?
A ten jest nowy, nie?
Eee, chyba tak. No to piłem.
Bierzemy te, weź trzy, no.
Trzy?
Bo są po cztery, cztery, cztery sześćdziesiąt sześć.
To wezmę cztery.
<laughs> I się tam doliczymy, nie?
No.
Jeszcze jeden? Nie no, po co bierzesz?
Po dwa.
Ale to jest po trzy.
Ale po dwa będziemy mieli.
A no tak, to jeszcze level upy weźmiemy.
A to trudno.
<laughs>
Ja wczoraj wypiłem.
Ale bo Lena chciała. Gdzie są? Gdzie są? O, tu są.
No znowu.
O, po dwa, dobra? Weźmiemy jeszcze level upa. Jednego dla...
Krosoja.
Ty chcesz level upa czy monstera?
No ja sobie biorę.
Monstera?
No.
No ale czy dwa chcesz monstery, czy jednego?
Jednego biorę.
No to ja... Ty, to ci wezmę, weź sobie level upa jakiegoś.
Kurde, jakie to jest zimne.
Weź sobie jakiegoś level upa, którego będziesz pił.
Po co? Po co?
A to weźmiemy Oskarkowi, żeby wiesz co. Ej, te, tego nie piłem, dobra, bierzemy to. I teraz jeszcze chipsy.
Widzenia.
Czekamy na hot dożka. Zobaczcie, szóstka! Ma Max pompował, elegancka. Rojek coś dziwnego robi. Chrupeczki, Max pompuje balonika. Level up truskawkowy. Rojek, kurde. O, baloniki kolejne wjeżdżają. No.
Ale to hel miało mieć w sobie. Naj, najgorsza podróba.
Tu też są już rzeczy, West Ham jest.
No.
Streama jeszcze nie ma, spóźniliśmy się dwadzieścia minut. <laughs> Remote play jeszcze nie zrobiliśmy nawet.
Ja.
<laughs>
To on pompką pompuje te balony?
Jakie balony? O czym my gadamy?
Siema! Jest! Wpadajcie na live'a, zaraz zaczynamy po małych problemach. Po, <laughs> po małych problemów, Maxiu pomp dlatego, że Maxiu pompował szóstkę. Maxiu pompował szóstkę, wszystko git, lecimy.
Aj, ramię, balon.
No, to Maksiu pompował.
Elegancko napompował, zobaczcie, już tutaj wszystko zalogowane, elegancko i high.
Olaf ogląda Gen Z.
Oglądam, no wpadajcie, wpadajcie na Zizo dwa, tam trwa live.
Ja mam jeszcze wilgotki.
Zaraz, jedenasta czterdzieści lecimy, yo.
Ja dostaję
Właśnie trwa live.
Jest. I gramy, gramy w, mor w Mortal
No nie wiem, co ty robisz?
Dobrze, Oskar,
Nie da się tego...
Kombat.
dobrze. To Rambo to jest.
Mortal Kombat.
On gra swoją postacią.
I zobaczcie, co się dzieje. Mo jest Oskarek wbił, jest Roysonek i to jest pojedynek mistrzów.
No.
Co dobra, nieważne co tu się dzieje.
R dwa L dwa, R dwa L dwa.
L dwa, L dwa.
Trzymaj, trzymaj.
Rojek, L dwa.
No nie wiem, próbuję coś...
<laughs>
On szybciej klika.
Dawaj te, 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 te triggery.
Baraka niestety.
Dobra.
Patrz, pamiętaj, prawo, lewo, kółko masz.
No co tu się dzieje? No.
Dobrze, dobrze, dobrze. To już nie będzie short, wiesz?
Nie, to już jest do filmiku, wiesz?
Nie.
FIFA osiemnaście. <laughs>
Idę po, po, po szklankę do wody.
No, dobra.
O, no i nie muszę.
No, nie, no weź sobie przynieś. To przynieść ci?
Ale by się bolało to, jakby to zalało wodę.
Nie, przynieść ci.
A takim so, so, z takim słodkimi, żeby zaschło.
Ale fajny kubek? Ale fajny kubek?
Taki sam mam, no. Ale nie z Call of Duty.
Twój, twoja mama ma, nie? I Rambo, przykro mi. No, ja... Co? <laughs> Widzowie, czekajcie, bo coś się tu dzieje. Nie, już, uspokójcie się. Już, puść go.
Co mówiłeś na odcinku?
No to...
Co poszedłeś po
Patrz, biją się.
Kto wygrał?
hot doga? Co poszedłeś do hot, po hot doga do żabki?
Rojek, biją się i się dusili przez chwilę, musiałem zasłonić kamerę.
Z hot dogiem!
Zapomniałem o kablu, chciałem zamknąć drzwi.
Co powiedziałeś o mnie?
Ej, ej, weź, uspokój się, już, połóżcie się.
Co powiedziałeś o mnie wtedy?
Nie wiem.
Co mnie?
<laughs> To się
Mów!
No puść mnie.
zasłonię.
Ja tak jestem na
No ja pierdzielę, weź go
Ja go za...
No
stąd.
Ja go zabiję.
dobra, Rojek, już.
No już!
Siema. Idziemy do Żabki, jest Oskarek. A nie mówiłem już to, nie? Pokaż, odwróć się, odwróć się. No i tyle, dobra, kończymy to.
Okej.
Idziemy.
To są te katalońskie.
Ten.
Jest!
Olaf dla ciebie.
Jest!
Olaf dla ciebie.
Weź, ja nie chcę.
Właśnie odchudzasz się. Macie. Do Olafa.
Ej, chyba że weźmiemy te droższe. Max, słyszysz?
Biorę to.
Max.
osiem pięćdziesiąt.
Zobaczcie, widzowie, siedem, osiem prawie godzin streama. Korona wygrywa z widzem trzy zero! I leci brzuch na luz. Co ja robię? No. Wykonuję nowy ruch, wsiadam do cztery kół.
Ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Szczerze, to mało mnie to bawi. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. W internecie mnie obrażasz dla zabawy, a w realnym świecie są inne zasady. Wiem, że nie wierzyli, że cokolwiek mogę zdziałać.